Dzień dobry, witajcie na kanale Kreatywność w Edukacji. Dziś dla takiej trochę odmiany pokażę Wam taki pomysł na wykorzystanie na lekcji sznurka i takich wyciętych kółeczek. Na tych wyciętych kółeczkach mamy różne literki, różne litery alfabetu. I zadaniem dzieci będzie na te sznurki nawlekać odpowiednie słowa. Tutaj już mam nawleczone, bo dzisiaj żeśmy z dziećmi trochę powtarzali słówek i właśnie, żeby one ćwiczyły zapis, to w ten sposób też właśnie powtarzamy i tutaj jest nawleczona szafa, czyli po prostu dziecko dostaje sznurek i nawleka mi odpowiednie słowa. Ja sobie wywołuję słowa, ewentualnie pokazuję karty obrazkowe i dzieci po prostu siedzą i nawlekają na te sznureczki odpowiednie słowa. Tutaj są akurat te sznureczki związane, ale lepiej jest ich nie związywać i po prostu dziecko nawleka i układa te literki, tak? Oczywiście, że oni mogliby po prostu wziąć te literki i po prostu nam ułożyć słowo, ale to nawlekanie, tak, takie praca ręczna, pobudza bardziej mózg i na pewno utrwala zapamiętywanie, tak? Utrwala, pomaga zapamiętywać, utrwala te słówka. Na pewno jest im wtedy trochę łatwiej zapamiętać, jak pisze się dane słowo. Czyli tak, ja albo wywołuję słowo, mówię na przykład, nie wiem, tam dog i oni po prostu nawlekają, ewentualnie pokazuję im kartę, na której jest obrazek psa i oni wtedy nawlekają mi odpowiednie słowo. Ja szybko przechodzę po klasie, sprawdzam, czy jest ok, mogą zdjąć i robią kolejne. Nie trzeba przygotowywać tego jakoś bardzo dużo, tak? No, wystarczy jeden set takich literek na pary, mogą to robić w parach na przykład, tak? Te literki już są przygotowane dla Was, czyli możecie je pobrać sobie w opisie do tego filmu. Jedyne, co musicie zrobić, czyli wyciąć, zalaminować i zrobić dziurkę zwykłym dziurkaczem. Najzwyklejszym zwykłym dziurkaczem zrobić dziurkę i to tyle. Możecie iść na lekcję i mieć fajną zabawę z dzieciakami. Mam nadzieję, że wykorzystacie pomysł i zasubskrybujecie ten kanał. Boże, nie umiem tego słowa. Zasubskrybujecie kanał, by być na bieżąco z filmami. Filmy od 8 kwietnia pojawiają się codziennie, lub od 9 pojawiają się codziennie i mam zamiar utrzymać tę tendencję. Także zapraszam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!